Jeszcze czas. To chociaż dzień, chociaż nie, mówią, nie daj się, trzeba cię, trzymać się. Trzeba zacząć od początku, trzeba zamknąć drzwi. Zanim wcale nie dziękuję ci, wszystko wywalone popiół i dym. To, co mnie nie zabije, dobrze zrobi mi, że ci uwierzyłam tylko mi z tym. Bez łez trzeba przeżyć tę noc. Jak to, jak to, jak to tak? Bez łez nawet jeśli nie widzi, choć trochę boli, nie będzie mi nic. Bez łez trzeba przeżyć tę noc. Jak to, jak to, jak to tak? Bez łez nawet jeśli nie widzi, choć trochę boli, nie będzie mi nic. To nie znaczy wiecznie, przecież dobrze wiem, ale będzie bezskutecznie. Modlę się do sen. Najdłuższa noc ma być zawsze zim. Trzeba będzie wstać i wyprostować się i iść. Trzeba zacząć od początku, czas otworzyć drzwi. Zanim wcale nie dziękuję ci, wszystko wywalone popiół i dym. To mnie nie zabije, dobrze zrobi mi, że ci uwierzyłam tylko i z tym. Bez łez trzeba przeżyć tę noc, bez łez, jak to, jak to, jak to tak? Bez łez nawet jeśli nie widzi, choć trochę boli, nie będzie mi nic. Bez łez trzeba przeżyć tę noc. Jak to, jak to, jak to tak? Bez łez nawet jeśli nie widzi, choć trochę boli, nie będzie mi nic. Cześć lusterka, sprawnego dziś. Ona to jesteś piękna. Dawno wyschły łzy, żeby papierowe łzy. Dobrze i tak. A dziewczynki zwłaszcza duże, nie chcą spać, ciągle nie chcą spać. Oh, oh. Opole głośno, bez łez. Okej, to jeszcze raz głośniej. Bez łez trzeba przeżyć tę noc, bez łez, jak to, jak to, jak to tak? Bez łez.
Trzeba przeżyć tę noc bez łez. Bez łez, nawet się nie widzi, niech już do tej pory nie będzie mi nic. Bez łez trzeba przeżyć tę noc. Tak, to tak. Bez łez, nawet jeśli nie wyjdzie niech już do tej pory nie będzie mi nic. Bez łez. Bez łez. Bez łez.
Witam jeszcze raz serdecznie. Jesteście tutaj? Okej. Robimy coś takiego. Ja was w ogóle nie słyszę. Żebyście swój taki guzik, na pewno go znacie, nazywa się volume. Żebyście z trójeczki dali na dziesiąteczkę, okej? Jeszcze raz, jesteście tutaj? Damy czadu! Kupię ci czekoladę. Dzięki! Lecz teraz piosenka. Jest to druga piosenka z naszego repertuaru, bo teraz właśnie dograliśmy pierwszą, a po pierwszej piosence przychodzi druga piosenka. Dlatego teraz zagramy. <laughs> Zagramy drugą piosenkę. Jeszcze taka ważna informacja co do koncertu. Zawsze zaczynamy pierwszym utworem, a kończymy ostatnim. Okej? Nasz utwór, jeden z pierwszych. Byłam szczupła, śpiewałam do żarówki. Piosenka nazywa się Tam, gdzie nie ma już dróg.